Spośród wszystkich marek, jakie ma w swoim portfolio PlayStation, jako jedną z pierwszych adaptacji, ponieważ tych adaptacji gier od PlayStation ma wyjść w najbliższym czasie, w najbliższych latach sporo, od różnych filmów po seriale, jako jedna z pierwszych została wybrana gra, która nie ma fabuły, jest właściwie symulatorem wyścigów. Oparta na prawdziwej historii. Ta historia zdarzyła się naprawdę. Niejaki Jan to nastoletni gracz Gran Turismo, który od dziecka marzył, aby zostać prawdziwym kierowcą wyścigowym. Dzięki swoim umiejętnościom, które szlifował poprzez gry wideo, wygrał on prestiżowy konkurs, dzięki któremu mógł stać się profesjonalnym kierowcą wyścigowym. Film od początku śmierdział mi reklamą. Reklamą, wiecie, aut, tutaj Nissan przewodzi, reklamą różnych, powiedzmy, marek gdzieś około sportowych. I no i tak trochę jest z tym filmem, że przed tym filmem, jak będą puszczać na TVP, to wyskoczy ten pomarańczowy pasek, audycja zawiera lokowanie produktów. Bo wyścigi, ogólnie rzecz biorąc, które tutaj są pokazywane, są pokazywane nawet i ciekawie, tak troszeczkę inaczej, ponieważ jako że mamy tutaj do czynienia z bohaterem, który jest swoim jakby DNA gamerem, to on troszeczkę widzi inaczej jakby ten tor, troszeczkę tak wiecie, na przykład jeździ i nagle samochód jakby w jego wyobraźni się pojawia, rozkłada się, składa. W sumie patrzysz na to, mówisz, what the fuck, co tu się kurwa dzieje? Nie wiesz, o co chodzi, tak? Bo <laughs> nagle facet jedzie, nagle się przed nim rozkłada samochód. Taki wirtualny, tak? Jakby w jego myślach. Porąbane to i poplątane, ale ma to trochę takiego swojego jakby unikatowego uroku, chociaż nie jest to, wiecie, jakiś wow czy coś, no ale coś tam twórcy chcieli dorzucić innego. Za reżyserię odpowiada tutaj Neil Blomkamp, którego możecie kojarzyć z takiego już dosyć leciwego filmu jak Dystrykt 9. Później kariera tego reżysera nie potoczyła się chyba w taki sposób, jakby sobie zaplanował, bo każdy kolejny jego film właściwie okazywał się coraz gorszy i w sumie po tym reżyserze takiego filmu jak Gran Turismo raczej bym się nie spodziewał, ale z drugiej strony rozumiem, że czasem trzeba odwalić jakąś chałturę, no bo coś do garnka przecież trzeba włożyć. Gwiazdą tego filmu, moi drodzy, jest David Harbour. David Harbour, którego oczywiście wszyscy kojarzą ze Stranger Things. Jego rola tutaj jest on jakby mentorem naszego głównego bohatera, człowiekiem, który dawno temu się ścigał, ciągle pracuje gdzieś przy samochodach, ale wiecie, już te lata świetlności jako wyścigowiec, tak, są dawno za nim i on tutaj jakby Nawiązuje pewną więź z naszym bohaterem z czasem, na początku go oczywiście dociskając, całą tą ekipę, która przychodzi do tego konkursu, dociskając, dociskając, aż w końcu widząc faktyczny potencjał w tym naszym bohaterze. Tylko postać Davida Harbora tutaj, oczywiście nie mam tej pewności, ale postać Davida Harbora tutaj się zachowuje tak, jakby ktoś Davida Harbora po prostu wziął i powiedział: bądź sobą, ziom. <laughs> Oczywiście, wiecie, tak po prostu wydaje mi się, że David Harbour naturalnie po prostu wyszedł. Oczywiście nie mam zielonego pojęcia, jak zachowuje się prywatnie David Harbour, ale wyszedł on naturalnie w ten sposób. Wiecie, jest zgryźliwy, tam rzuca czasem jakimiś suchymi tekstami, czasem tam jakąś szpilę naszemu bohaterowi wrzuci, czasem tam komuś, wiecie, przygada i tak dalej. Jest taki, no spoko ziom, no spoko po prostu ziom. Taka bardzo przyjemna rola. Zresztą David Harbour już się dał poznać właśnie, trochę podobnie gra jak to, co ma do zaoferowania w przypadku Stranger Things i za co go ludzie tak naprawdę polubili, więc no, nie wychodzi on z tej swojej szufladki takiego, wiecie, kolesia, który z wierzchu jest trochę oschły i tak dalej, ale w środku ma jednak to dobre serducho, nie? Co innego Orlando Bloom. Moi drodzy, ja dawno Orlando Blooma na dużym ekranie nie widziałem, w jakimś tam serialu, w Carnival Row ostatnio go widziałem serialowo, więc niezbyt często z panem Orlando Bloomem mamy okazję obcować. Ale tutaj postać Orlando Blooma, która jakby inicjuje całą tą akcję z tym konkursem na najlepszego kierowcę wyścigowego wyłonionego poprzez grę Gran Turismo dla firmy Nissan, co jest podkreślane bardzo często i gęsto dla firmy Nissan. Jego postać jest właściwie takim akwizytorem. <laughs> On tylko chodzi, on właściwie pierwsza scena, w której go poznajemy, to on przychodzi z aktówką i głosi ludziom z firmy Nissan, jaki to wspaniały pomysł ma z połączenia właśnie firmy Nissan i marki Gran Turismo i żeby zrobić taki właśnie event, gdzie wyłoniono by prawdziwego kierowcę spośród zwykłych graczy. I on tak właśnie przychodzi jak taki akwizytor i tak właściwie przez cały film chodzi i komuś tam, wiecie, próbuje coś wcisnąć. A to naszemu właśnie, naszym osobom tam, włodarzom firmy Nissan, cały ten pomysł, a to później postaci Davida Harbora, żeby się zajął tymi właśnie kierowcami i tak dalej, i tak dalej. Więc rola akwizytora w wykonaniu Orlando Blooma, <laughs> no spoko, no tylko nikt nie lubi akwizytorów. W filmie mamy kilka znanych twarzy, ale ciekawostka jest taka, że mamę naszego głównego bohatera gra pani niejaka Geri Horner, bardziej znana jako Geri Halliwell, czyli Ginger Spice ze Spice Girls. No po prostu nie mogłem uwierzyć własnym oczom, jak ją zobaczyłem. Notabene jako nastolatek to najbardziej mi się podobała Ginger Spice, ale możecie wyrazić swoją opinię w komentarzach, która Spice Girls była waszą ulubioną. Niestety nie sprawdzałem, jak ta historia faktycznie w rzeczywistości się potoczyła naszego głównego bohatera, ale jeżeli chłopak faktycznie osiągał takie wyniki, jak są tutaj przedstawione, no to historia od zera do bohatera jest po prostu wspaniała. Chociaż opowiedziana w sposób taki sam jak tysiące innych filmów tego typu. Dlatego dla filmu Gran Turismo w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Gran Turismo to film na raz. Troszkę za dużo tutaj jest reklam, reklamowania różnych rzeczy, a tych emocji jest troszeczkę za mało, chociaż jest kilka i nie zgodzę się ze stwierdzeniem, że te wyścigi nie są jakby, są źle zrealizowane czy coś takiego. Nie, może też przez to, że ja lubię takie historie jak właśnie w filmach sportowych, no to też jest film sportowy. Oczywiście, no może to nie jest jak Rocky czy Creed, gdzie jest boks, tylko tutaj są wyścigi, którym ja ogólnie nie jestem samochodowym człowiekiem, więc jakby mnie to nie interesuje, ale sama konstrukcja jest taka bardzo prosta, tylko tysiące razy już widzieliście ten film, więc mogę się założyć, że będą osoby, które powiedzą, że ten film jest w ogóle nic nie wart i nie ma w nim nic kompletnie, na czym by było można oko zawiesić, ale ja ten punkcik wyżej troszeczkę go stawiam, przez to, że ja po prostu lubię takie historie, lubię filmy sportowe. Ale mówię, to też jest taki film, który obejrzycie i tak naprawdę wam się zleje zaraz z dziesiątkami innych filmów podobnych, które widzieliście. Coś tam próbowano w tej warstwie wizualnej, jeżeli chodzi o poprowadzenie tych wyścigów zrobić, ale to też nie jest nic, co by jakoś mocno odróżniało ten film, no bo mnie to w ogóle ciężko wytłumaczyć, co tam się <laughs> czasem dzieje w głowie tego naszego bohatera, skoro on jadąc nagle mu się samochody rozkładają. O ile jeszcze jest początkowa scena, kiedy on robi eliminację do tego konkursu Gran Turismo i po prostu siedzi przed monitorem i nagle wyobraża sobie, że wokół niego jest prawdziwy samochód, ale on siedzi jakby przed konsolą, no to jeszcze to rozumiem, ale to, co się później w tych wyścigach dzieje, to kurde, kogoś tam mocno <laughs> porąbało. Ale tak jak mówię, to nie jest tak, że nie można czerpać przyjemności. Taki, mówię, taki bardzo bezpieczny ten film, taki płaski jak te tory, na których tam się poruszają właśnie bohaterowie. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, czy widzieliście Gran Turismo, czy chcielibyście obejrzeć Gran Turismo i jaka gra, wasza ulubiona gra, zasługuje na adaptację. To jestem tego bardzo ciekaw. Jeżeli materiał wam się podobał, to zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału oraz do pozostawienia łapki w górę. A ja dziękuję wam bardzo, kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.